Cześć kochani, mam na imię Rafał i zapraszam Was na kolejny odcinek Garderoby Zapachów. Wiem, obiecałem Wam recenzję trzech arabskich nowości na lato, ale musicie mi dać jeszcze chwilę, dlatego że czekam na oryginalne odlewki Louis Vuitton, no bez których nie jestem w stanie porównać tych perfum do oryginałów, więc pomyślałem, że tak na szybko wpadnę. Dzisiaj widzicie nawet inny mikrofon, ale za to mam waszą ulubioną koszulkę, żeby powiedzieć Wam o takich zapachach letnich, które mogą być trochę niebezpieczne, szczególnie dla osób niedoświadczonych. Nie chcę, żebyście myśleli, że to są zapachy złe, bo każdy z nich jest dobry na swój sposób i każdy z nich jest klasyczny na swój sposób, ale mogą się okazać czymś, czego nie do końca byśmy się spodziewali i w związku z tym, jeżeli ktoś, szczególnie początkujący, będzie chciał zdecydować się na któryś z tych zapachów, to może być w niewielkim szoku i przeżyć pewne zaskoczenie. Mamy cztery zapachy przed sobą, a jakie to zapachy dowiecie się zaraz po czołówce. Zaczynamy. No właśnie, pewnie zauważycie za chwileczkę, że nie mam pełnego flakonu żadnych z tych perfum, o których mówiłem przed chwilą. No ale właśnie, to też wynika z takiego faktu, że mam ich próbki. Niektóre miałem w pełnej wersji, na przykład Acqua di Gio, które pojawi się w naszym filmie, ale już do nich nie wróciłem. Nie wróciłem z tego względu, że w jakimś sensie są to zapachy może trochę dziwne, może trochę przestarzałe, może trochę staroświeckie, może trochę już nie na dzisiejsze czasy. Tak czy inaczej ciągle dostępne, a wobec tego no, ciągle stanowią pewnego rodzaju, nie chcę powiedzieć zagrożenie, bo tak jak mówię, to są wszystko zapachy dobre, może nawet bardzo dobre, ale kuszą potencjalnych nabywców i często wiecie, jak to z perfumami bywa. Otwarcie jest fantastyczne, kupujemy szybko perfumy, zabieramy je do domu, za chwilę okazuje się, że na dłuższą metę nie jesteśmy w stanie ich wąchać albo nosić, albo w jakimś sensie zmieniamy zdanie. Pierwszy z takich zapachów to zapach popularnej, choć może nie najlepiej sprzedającej się, w, przynajmniej w Polsce, marki Abercrombie and Fitch, czyli Fierce Cologne. Jak sama nazwa wskazuje, teoretycznie powinna być to woda kolońska, albo przynajmniej zapach w takim wymiarze kolońskim.
No i teoretycznie, gdyby tak spojrzeć sobie na, na składniki, no to nie powinno być tak źle. Nie jestem sam pewien co do koncentracji tego zapachu, bo napisane jest rzeczywiście eau de cologne, czyli woda kolońska, no a więc mamy tam niewielką koncentrację tych wszystkich składników. I jakby z założenia powinien być to zapach lekki, świeży, taki odświeżający, żywy, wibrujący i bardzo no, orzeźwiający. Ale czy tak jest? Jest to zapach niezły, ale jest to zapach wtórny i jest to zapach nie do końca prosty, mimo swojego niedługiego wieku, nie do końca może taki up to date, nie do końca współczesny. Dlatego, że mamy tutaj cytrynę i kardamon, e, mamy petitgrain, czyli olejek z takich e, pędów gorzkiej e, pomarańczy, z takich właściwie pączków, tak? Jeszcze nie do końca rozwiniętych kwiatów. Mamy nuty morskie, więc wydawałoby się, że powinno być na lato ok, ale mamy też jodłę, mamy rozmaryn, mamy dużo kwiatów, mamy konwalię, mamy jaśmin, mamy różę i mamy piżmo, wetywerię, mech dębowy, drzewo różane, drzewo sandałowe. Wszystko to daje nam coś, co można by nazwać takim męskim zapachem szyprowym. Tak? Bo to taki klasyczny układ, e, tak, że mamy cytrusy, mamy kwiaty, mamy mech dębowy. E, a zapachy szyprowe nie są ani bardzo e, lekkie, ani bardzo proste, więc mamy tutaj trochę tej świeżości cytrusowej w otwarciu, ale mamy sporo takich nut ziołowych. Potem mamy jaśmin z różą, które tego ciężaru takiego i, i nawet ten jaśmin takiej lekko zwierzęcej nuty nam dodaje. Mamy tą jodłę, czy tę jodłę. Ehm, mamy trochę piżma, mamy wetywerię, mamy mech dębowy, który ukazuje się nam na końcu, drzewo różane, które też jest trochę takim składnikiem już passé. Wobec tego, mimo że zapach jest reklamowany jako perfumy dla osób dwadzieścia plus, mam wrażenie, że bardziej spodobałby się czterdziestolatkom. Wobec tego ostrzegam Was, żebyście nie rzucali się na ten zapach, nawet jeśli znajdziecie go w dobrej cenie. Myślę, że około trzysta złotych chyba kosztuje za setkę, więc to też nie jest zapach wybitnie tani. Ym, niezły zapach, ale trzeba na niego uważać, bo myślę, że większości młodych osób się nie spodoba. Mówię dzisiaj bardziej do młodych, no bo ym, starzy wyjadacze na pewno mają wyrobione zdanie. Kolejnym zapachem, i to na pewno Was bardzo zdziwi, jest Acqua di Gio. Klasyczne Acqua di Gio w koncentracji wody toaletowej. Bardzo często mm, Miłośnicy perfum no, szukają tych pierwszych baczy starych wydań z połowy czy końca lat dziewięćdziesiątych. Ale mm, ostrzegam Was przed Acqua di Gio w formie wody toaletowej nie dlatego, żebym go nie lubił. Ja go uwielbiam. To jest moim zdaniem jeden z najciekawszych, najbardziej fantastycznych, wakacyjnych, letnich, świeżych, morskich, wodnych e, zapachów, jaki kiedykolwiek powstał. Ale dzisiaj może być już, no właśnie, może być trochę passé, może być trochę, trochę już taki przestarzały, jeśli spojrzeć na tę konstrukcję. No bo co mamy w oryginalnym Acqua di Gio? Powinienem to znać na pamięć, ale nie chcę się pomylić. Znajdźmy więc sobie Acqua di Gio i spójrzmy. Limonka, cytryna, bergamotka, jaśmin, pomarańcza, mandarynka, neroli, nuty morskie, jaśmin, jeszcze raz, cologne. Uwielbiam cologne, ale tutaj jest wyczuwalny tak bardziej w tle. Rozmaryn, brzoskwinia, frezja, hiacynt, cyklamen, fiołek, kolendra, róża, gałka muszkatołowa, rezeda, białe piżmo, cedr, mech dębowy, paczula, bursztyn. Fantastycznie. Nie przejmujcie się, że jest ich tak dużo. W dzisiejszych perfumach też jest tak dużo. Twórcy po prostu nam o tym nie mówią. Um, ale jest to już zapach. Nie wiedziałem i nie przypuszczałem, że kiedyś to powiem, ale na dzisiejsze czasy trochę retro. Więc może się spodobać osobom w moim wieku, które pamiętają pierwsze wydania, pierwsze reklamy i to, jaki był szał na Acqua di Gio. Ale młodych może trochę zniechęcić przez tę właśnie taką mm, retrokwiatowość, trochę inne niż dzisiaj podejście do cytrusów, czy właśnie wyczuwalne takie refleksy jak mech dębowy czy paczula. Wiecie, skonstruowany zapach trochę inaczej niż to, co się dzisiaj tworzy. No więc znowu, no wprawdzie dzisiaj na rynku dostępna jest już troszkę zaktualizowana, wznowiona, przepraszam, uproszczona wersja, no to jednak ten taki sznyt połowy lat dziewięćdziesiątych w nim pozostał. Ja nie mogę się go nawąchać, bo uwielbiam ten zapach, ale obawiam się, że dwudziestolatek idący do perfumerii może się czuć trochę znie- zniechęcony. Ale spójrzcie wtedy na, na Profumo czy na Profondo, pojawiają się wznowienia. Spójrzcie na wody perfumowane, na perfumy, może na eliksir, chociaż to trochę inna bajka, i wybierzcie coś dla siebie. Któreś Acqua di Gio na pewno Wam się spodoba. Kolejny zapach to już jest zapach e, dla, no dzisiaj musiałbym powiedzieć chyba męczenników. Zapach tani, zapach dostępny w drogeriach, zapach, który istnieje na rynku w różnych wersjach od lat, czyli zapach od Jill Sander, Sun Men. No, mam go tutaj i muszę Wam powiedzieć, że to jest kwintesencja tego, jak perfumy robiło się kiedyś. Mamy tutaj na pozór znowu nuty w miarę bezpieczne. Mamy bergamotkę, rozmaryn, kardamon, gałkę muszkatołową, piżmo i drzewo sandałowe. Ale jest to dla mnie zapach znowu taki już, no może dla kogoś w moim wieku, chociaż znowu wpadamy w takie przeświadczenie, że starszy facet, w sensie po czterdziestce, no to już może nosić byle co, bo i tak nikt nie, nie zwraca uwagi na to, jak pachnie. Nie. My też chcemy pachnieć dobrze, dlatego Jill Sander nigdy nie kupiłem. I znowu nie dlatego, żeby to był strasznie zły zapach. To jest zapach po prostu nudny, zapach wtórny, zapach, który moim zdaniem nie wnosi nic twórczego do, do sztuki tworzenia perfum. No ten zapach ma dwadzieścia trzy lata. I na pewno Alan Astori i Beatrice Piquet, którzy stworzyli ten zapach, no on wznieśli się na wyżyny swoich możliwości, ale co ja tutaj czuję? Gałkę muszkatołową, rozmaryn, kardamon i drzewo sandałowe. Czyli te rzeczy, które chciałbym, żeby raczej tworzyły tło dla czegoś żywszego, dla bergamotki, dla takiego białego piżma, a jednak wybijają się, sprawiając, że ten zapach jest troszkę retro, jest troszkę przestarzały, jest trochę nieaktualny już jak na dzisiejsze czasy, a przy okazji bardzo słabo projektuje i jest dość krótkotrwały. Także na, nawet zwabieni ceną Sun Men od Jill Sander, myślę, że nie powinniście się dać na niego naciągnąć. Mimo tego, że no dla mnie to jest takie, wiecie, sześć na dziesięć, ale no tak czy inaczej uważam, że są lepsze zapachy. I ostatni, moja ukochana e, miniaturka, ale chyba tylko ze względu na wielkość i na kształt, Lacoste Original. I to już jest nowy zapach. Zapach z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Popatrzcie, tutaj mamy takie fajne, popalcowane wprawdzie, ale fajne pięć mililitrów. Może dorzucę do jakiejś nagrody w konkursie. E, zapach świetny, ale zielony. Zielony do bólu i jest to też taka zieloność, która wpada już nawet nie w lekko ogórkowo i koperkowe nuty, ale w takiego naprawdę małosolnego już z prawdziwego zdarzenia. Tak, bo No, gdybym zapytał kogoś e, na ulicy, czym pachnę, to mam wrażenie, że powiedziałby mi, że właśnie ogórkami kiszonymi albo małosolnymi. I znowu Anne Flipo, um, wielkie nazwisko, jeśli chodzi o perfumiarstwo, tak? Bergamotka, kardamon, różowy pieprz, ok. Szałwia muszkatołowa, lawenda, ok. Amber Extreme, czyli taka forma ambroksanu, paczula, drzewo sandałowe i tonka. I to drzewo sandałowe przejmuje całą kontrolę nad tym zapachem. Do tego dochodzi szałwia i lawenda. Niewiele czuć tych nut takich iskrząco świeżych, w sensie bergamotki czy różowe, różowego pieprzu. Tak? Przez co ten zapach staje się trochę taki paprociowy, zielono-leśny, ale też ktoś ostatnio się dziwił, że powiedziałem, że zielone zapachy nie są łatwe. Nie są łatwe, dlatego że do zielonych zapachów trzeba się przyzwyczaić i trzeba się ich nauczyć. To nie są byle cytrusowe e, świeżaki czy jakieś e, słodkie nutki w stylu, e, nie wiem, Erosa. Eros też właściwie mógłby się znaleźć na tej liście, bo to też jest zapach, który dzisiaj już nie przystaje do tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Także popatrzcie, mamy kilka takich zapachów, które znajdziecie pewnie w każdej perfumerii. E, znajdziecie je w niezłych cenach, a jednak moim zdaniem powinniście na nie uważać. No i tyle. To był tylko taki krótki, ostrzegawczy poradnik, który miał Wam uświadomić, że nie wszystkie letnie zapachy są równie fajne, równie świeże, równie łatwe i może nie na każdy należy zwracać uwagę. A w następnym odcinku Rayhaan Pacific, Al Haramain, Amber Oud, Aqua Dubai i Lattafa Fakhar Platine. Być może dorzucimy do tego sobie coś jeszcze, ale na pewno będę chciał porównać te zapachy z oryginałami, bo Lattafa jest klonem Y Elixir, natomiast te dwa pozostałe, jak wiecie, to zapachy inspirowane zapachami Louis Vuitton i tutaj czekam jeszcze na odlewki, w związku z tym musimy sobie ten odcinek o kilka dni przesunąć, ale to już niedługo. Bawcie się dobrze. Pamiętajcie, żeby wziąć udział w konkursie. Wrzucę link gdzieś tu pod spodem. Konkurs trwa do piętnastego sierpnia. W poprzednim filmie o Wolf Brothers dowiecie się, co trzeba zrobić. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!